Cześć, witamy Was z konferencji Priorytety w Ochronie Zdrowia na Zamku Królewskim. Jestem tutaj z dyrektorem Marcinem Drozdem, Uniwersytecki Szpital Kliniczny we Wrocławiu. Jakie priorytety, kolego dyrektorze?
A ten rok to jest dużo wyzwań. Wyzwaniem będą podwyżki dla personelu, wyzwaniem będzie pozyskanie finansowania na to wszystko, co robimy w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym, a w dodatku mamy bardzo ambitne plany, bo chcemy robić więcej. Więcej działań związanych z rozwojem całej gałęzi kardiowaskularnej w naszym szpitalu. Chcemy wzmocnić sytuację naszego szpitala w kwestii onkologii. Chcemy zbudować radioterapię i mamy jeszcze szereg innych inwestycji, których zrealizowanie wymaga dużych pieniędzy, więc no, same wyzwania.
Czyli kolejny dyrektor szpitala, który mówi, że priorytetem jest rozwój, można powiedzieć ucieczka do przodu, prawda?
Drodzy Państwo, jak nie będziemy się rozwijać, to będziemy stać w miejscu, a jak będziemy w dzisiejszych stać, e, czasach stać w miejscu, to de facto będziemy się cofać. Nie możemy sobie na to pozwolić.
Dzięki, na razie.